Z tej strony Kox i e, dzisiaj będzie taki trochę dziwny odcinek, bo, e, bo właśnie mm, mam zakropione oczy, bo no bo właśnie i mam, gdy widzę, to mam wszystko rozmazane, więc e, nie zdziwcie się, jeśli e, no, jeśli właśnie nie będę widział. I nagrywam w okularach, więc znowu osóbka przyszła, Wiki. Nie wiem. A no dzisiaj i jeśli, uwaga, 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 czas na reklamę.
Chcesz, żebym pokazał twarz? To wbij tutaj dwadzieścia tysięcy subów. Po reklamie.
Wiecie, jak ja to robiłem? Po prostu tam, gdzie jest gardło, te, tam, gdzie jest ta góra, to ja to tak i
Hajo, jak tam u was? Bo mnie fajnie. O, kolejna osobka przyszła.
jeśli chcecie, żeby tak miał przez dwadzieścia cztery godziny, albo tak przez cały odcinek, to wbijcie dziesięć łapek. To mi grafa. Nie na to klikłem, co chciałem.
To co? Chcecie trochę dziwnego mnie? To okej.
Nie wiem, co tutaj pisze. Hmm. Jestem w okularach, no to wbijcie te dwadzieścia subów, właśnie.
Widzicie, oddała mi. Jesteś na filmie, ale o tym nie wiesz.
A, nie wiecie. E,
Macie we znajomych moją misię? Bo jeśli tak,
to wiecie. To mnie zaproszę, jeśli nie, to nie wiem. Ale dobra, napiszę jej. Elu. Napisałem elo. Tak. Widzicie, ja w ogóle teraz nic nie widziałem, a napisałem elo. Mm.
Bo udawam, że nie nagrywam. No wiecie, yy, nagram kolejny film, jeśli wbijecie dziesięć lajków. No bo mi to trochę musi przejść. Bo nic nie widzę, nawet nie wiem, czy nagrywam, ale chyba nagrywam. Nawet sobie sprawdzę. Nagrywam. Także będziemy udawać normalnego człowieka, że nie nagrywam i to takie. A wbijajcie do tych osóbek. Widzicie, nie chcą ze mną w ogóle gadać to na razie, bo nie wiem, a jeśli chcę, jeszcze zaproponujcie, co chcecie, żebym nagrał, bo pokażę wam. Siema. Yy, dobra, napiszę jej. Mam ro... Więc żeby mnie pocieszyła lajkiem, bo jeszcze w okularach. Ale nie wiem, czy pokazać twarz. Nie wiem, jeśli chcecie, żebym pokazał twarz. A, a w ogóle opublikowałem fajne zdjęcie. Moje oczywiście, do których mówię, że jestem skomplikowaną gliną. Zero polubień, zero lajków. To jest publiczne. Widzicie, w ogóle nikt nie chce oglądać mojego wozu, którym właśnie jechałem do misi, ale mają ludzie tu gdzieś. Czyli... E, a to w ogóle, w ogóle to gdzie jest misio?
E, naprawdę. No i pewnie po nagraniu wchodzi i... Eee, cześć, e, coś się stało? Uuu, dobre. Ale wiecie co? Ale gdy... Ale właśnie gdy wezmę chłopaków i zrobię wszystko, co trzeba, to chyba na pewno mi powie. Centrala, nie teraz. Centrala do mnie tak mówiła, także wy nie słyszycie, że, że podobno jaki, że ktoś podobno ma wypadek, albo ktoś jeszcze napada na szkołę. Nagrywam odcinek, może, może właśnie nagram coś z policją, jeśli by chce, jeśli byście chcieli, no to albo też zapropon, albo też zaproponujcie gry, które mogę pobrać na sklep Play i mogę dla was nagrać. Wiecie, ja to bardziej taki symulator. To okej. A, nikogo nie ma, to już kończę, pa.